Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty przyjdź. Niech miłość Ojca wylewa się na nas. Niech miłość Syna przepływa przez nasze serca. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty.
Dzień drugi. Dziecięctwo Boże. Słowo Boże. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze! Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. Sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Oto Słowo Boże. Przesłanie Boga Ojca. W relacji do moich dzieci pragnę nieustannej, żywej rozmowy. Trzeba najpierw stać się dzieckiem, aby wejść ze mną w dialog. Mało mnie pytacie, a wiele wątpliwości kryje się w waszych sercach. Aby uzyskać na nie odpowiedzi, powinniście odnaleźć mój głos. Moje odpowiedzi są proste, by wasze serca również były proste. Im większa prostota, tym większa mądrość. Im większe zaufanie, tym więcej światła. Im częstsza rozmowa ze mną, tym lepszy wasz wybór i decyzja. Poznanie mojej woli. Szukajcie mnie często, bo ja jestem bardzo blisko was. Ja nie muszę szukać moich dzieci, bo jestem zawsze przy nich. Sami siebie ograniczacie, ustalając zasady i warunki, które nie pozwalają na rozwój i wydanie owoców. Ja patrzę na każdego bardzo osobiście i z nikogo nie robię kopii drugiego. Dojrzała miłość ma w sobie zaufanie. Zaufanie do mnie we wszystkim, ale również zaufanie do siebie nawzajem. Dojrzała miłość to wolność, bo takimi was stworzyłem. Do przemyślenia.
Bóg chce widzieć w nas, ludziach, nie tylko swoje stworzenia, ale przede wszystkim swoje dzieci. Chce z nami rozmawiać jak tatuś ze swoimi małymi dziećmi, które kołysze na kolanach. Jest szczęśliwy, gdy przychodzimy do Niego ze wszystkimi naszymi pytaniami. Nie musimy Go szukać. On już jest z nami. Zawsze na nas patrzy. Ojciec w niebie zna każde ze swoich dzieci bardzo osobiście i dla każdego z nich ma wyjątkowy i niepowtarzalny plan, który trzeba odkryć. Zaufanie buduje miłość, a miłość do tatusia sprawia, że wzrasta miłość wzajemna między dziećmi. Miłość i zaufanie dają wolność. Nasz Ojciec w niebie mówi do nas wciąż na nowo, nie tylko w naszych sercach, ale także poprzez wiele znaków i pomaga nam je prawidłowo interpretować. Powinniśmy często prosić o to z prostym i ufnym sercem. W ten sposób Bóg może i chce dokonywać swoich dzieł na ziemi przez nas. Aby móc współpracować z Bogiem, musimy mieć dziecięce serce otwarte na mądrość z nieba. Kto nie przyjmie Królestwa Bożego, Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. Trwać będą tylko te dzieła, które powstają w jedności z Ojcem w niebie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Źródło życia trynitarnego, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Początku wszystkiego, co istnieje, Stwórco aniołów i ludzi, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mocy, która wszystko podtrzymujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mądrości, która wszystkim kierujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Łasko, która wszystko przenikasz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Miłości, która wyzwalasz ku jedności, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Ty jesteś Bogiem miłosierdzia. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty tęsknisz za powrotem Twoich zagubionych dzieci. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty posyłasz Twojego Syna jako Zbawiciela. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty stajesz się małym w Jezusie z Nazaretu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty mówisz do ubogich i maluczkich. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty pragniesz z Jezusem na krzyżu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty dajesz nam nowe życie przez zmartwychwstanie Twojego Syna. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty objawiasz się w pięknie natury. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozwalasz się poznać przez czystość serc. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz swojego Ducha przez Pismo Święte. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz siebie samego w uczcie ofiarnej Twojego Syna. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozostajesz blisko nas przez trynitarną obecność w tabernakulum. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ciebie czcimy w prawach natury Twojego stworzenia. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Zjednoczeni z Tobą przez nasze pełne miłości oddanie się Twojej boskiej woli. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Ukochany Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za to, że przez Jezusa Chrystusa stworzyłeś nas i odkupiłeś. Przez Niego objawiłeś nam Twoje ojcowskie serce. Przez Niego, z Nim i w Nim pragniemy całym naszym życiem dać odpowiedź na Twoją nieskończoną miłość i z pomocą Ducha Świętego podążać ku Tobie jako Twoje ufne dzieci. Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Już nikt i nic niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twego pokoju, na który czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie.
Duchu Święty, przybądź do nas dziś. Czekamy dziś na Twoją miłość, czekamy dziś na Twoją radość, czekamy dziś na pokój Twój, byś poruszył nasze serca.